Cześć, witam serdecznie widzów kanału G M P Garaż Moja Pasja. Tak, dzisiaj będzie trochę kosmosu w HyTracku, dlatego że mamy tutaj satelity, te kółka, mamy koło słoneczne i koło koronowe, czyli coś powiedzmy z, trochę z kosmosu. Ale wcześniej zajmijmy się instalacją samej piasty. Dzisiaj składam piasty do HyTracka i zaczynamy przede wszystkim od tego, aby taką piastę wyczyścić. Tutaj śmiem powiedzieć, że czystość, czystość i jeszcze raz sprzątanie przy wszelkiego tego typu rzeczach jest bardzo istotna, szczególnie tam, gdzie nie ma filtracji oleju i te drobne cząstki, które zostają w takich elementach, potem przez cały okres eksploatacji gdzieś w tym oleju pozostają i, i ścierają się. Dlatego tutaj naprawdę należy zadbać o to, aby wyczyścić dokładnie wszystkie elementy i dopiero wtedy je składać. Czyszczenia takiego wstępnego użyję nie wydmuchiwania, a wysysania, czyli po prostu zwykłego odkurzacza. Mam taki, takiego Philipsa, który ciągnie całkiem dobrze. No i jedziemy ze sprzątaniem w weekendową sobotę. Teraz kolejna rzecz, czyli łożysko. Ono wprawdzie było wyjęte, czyste, przechowywane było też w zamkniętym pudełku. Tym niemniej, tym niemniej właśnie przed zainstalowaniem go do urządzenia należy jeszcze przetrzeć wszystkie te elementy, tak żeby było naprawdę czyste. I ja do takiego ostatecznego czyszczenia, tak jak widzicie, używam takich ręczników papierowych. W tej chwili jest to bardzo łatwo dostępne, tanie i, i skuteczne. Szmata jest dobra, ale tylko do takiego czyszczenia wstępnego, natomiast do czyszczenia końcowego takie ręczniki są naprawdę super. Łożysko wstępnie oczywiście należy też lekko przysmarować, żeby przy momen-, w momencie wkładania ono było już na, naoliwione, żeby nam ładnie wszędzie wchodziło. A jak zwykle do tego celu używam strzykawki lekarskiej. W końcu jak leczę te maszyny, to, to niech mają coś też z medycyny. Lekko można to pokręcić.
No i kolejna rzecz, simmering. Oczywiście tutaj, jeśli chodzi o simmeringi, są nowe. Tak jak już tam gdzieś kiedyś zapewne mówiłem, że takie elementy jak simmering przy naprawie zawsze należy wymieniać, bo to nie są elementy drogie, elementy, które się zużywają. No i tutaj też podobnie jedziemy z cienką warstewką oleju dookoła. Oczywiście widziałem na niektórych filmach, że używany jest do tego celu smar. Jeśli chodzi o to powierzchnię zewnętrzną, to smar jest tak samo dobry jak olej, natomiast uważam, że jednak do środka simmeringa, czyli tutaj rowek, olej jest lepszy, dlatego że smar potrafi z czasem wysychać, robi się gęsty i, no i po prostu ma gorsze właściwości smarne niż olej. Na tym tak naprawdę to simmering jest dedykowany właśnie do, do oleju, więc dlaczego by go smarować smarem? No i teraz jak już mamy posmarowane powierzchnię, też można jeszcze delikatnie tutaj polecieć po tej powierzchni metalowej, żeby tam nie było jakichś niedociągnięć. I wbijamy. Ja do wbijania simmeringów używam młotka gumowego, dlatego że jest bezpieczniejszy. Nie mówię, że jest jakaś tragedia, jeżeli ktoś używa młotka zwykłego, metalowego, ale zawsze metalowy można skaleczyć jakąś krawędź, uderzyć zbyt mocno, przegiąć. Natomiast młotek gumowy układa się elegancko do elementu, który jest wbijany. Już wbijamy. Też należy zwracać uwagę, aby wbijać bardzo równomiernie ten simmering na całym obwodzie. Też należy wcześniej sprawdzić, czy tutaj w tym miejscu nie ma jakiegoś ostrego rantu. No, zwykle jest to przygotowane dobrze, ale czasami na przykład w trakcie naprawy można uderzyć gdzieś młotkiem, czy coś może się zdarzyć, że pojawia się ostra krawędź. No i wtedy, wtedy taki simmering może się o taką ostrą krawędź zniszczyć. Dlatego zawsze należy spokojnie to sprawdzić, przygotować wszystko do instalacji. A później, tak jak widać, przebiega to bez niespodzianek. I mamy pięknie wbity simmering na całej długości.
I za chwilę piasta wjedzie na czopo. Piastę mam już włożoną. Weszła bardzo elegancko. Trzeba przyznać, że niemieckie pasowania są naprawdę dopracowane. Nie było żadnego problemu. Lekko tylko postukując w łożysko takim prostym przyrządem prosto w, to, w pierścień, pięknie weszło. W momencie, kiedy ją zdejmowałem, wydawało mi się, że jest trochę ściślejsze to pasowanie, ale przy zakładaniu nie było żadnego problemu. Teraz przyjdzie tutaj taki pierścień dystansowy pomiędzy właśnie łożysko a seger. Tutaj widać, że ktoś przede mną już tą piastę zdejmował, dlatego że w tym miejscu są widoczne takie drobne ślady zużycia. Nie wiem, prawdopodobnie po uderzeniach młotkiem, być może dobijał przez tą podkładkę łożysko. No ale to, to nie są takie zniszczenia, które miałyby wpływać na cokolwiek, dlatego lekko tylko tutaj pilniczkiem przyjechałem, żeby nie było ostrych krawędzi i no i składamy. Teraz będzie walka z segerem, dlatego że ten seger jest naprawdę potężny. Ma grubość około pięciu milimetrów i wcale nie jest prosto, żeby go zdjąć i włożyć pewnie też. Mam wprawdzie takie specjalne, dedykowane duże szczypce do segierów. Tym niemniej nawet za pomocą takiego urządzenia stawia on znaczny opór. No i seger mamy włożony. Były pewne trudności, żeby tak go docisnąć, bo tam łożyska pozostają bez luzu już, ale jest w jak największym porządku. Satelity mamy już pozakładane, zabezpieczone segierami, tak jak widać. I teraz kolejnym elementem tej przekładni jest Kosz satelitów. Wygląda on w ten sposób. Od środka ma takie dość szerokie koło zębate, które współpracuje z tymi satelitami, które są w tej chwili założone na trzpieniach i są osadzone na stałe. To jest zębatka, która je, wygląda w ten sposób i ona wchodzi teraz tutaj pomiędzy te satelity, tylko że tą stroną. Pięknie. I teraz jak patrzycie na całą tą przekładnię, to już zaczyna to wszystko się kręcić. Przy czym widać, że to koło słoneczne, inaczej zwane centralne, jest tutaj na łożysku ślizgowym. I teraz dopiero przychodzi ten kosz satelitów i kosz satelitów zazębia się z tamtym kołem, tutaj wewnętrznym kołem, takim koronowym, małym. Czyli wchodzi to w ten sposób i mamy już złożoną przekładnię. Ponieważ jest to podwójna przekładnia satelitarna, to ma bardzo duże przełożenie w bardzo małej objętości. I tak, pierwsza, pierwsza przekładnia to jest przełożenie pomiędzy kołem koronowym, które jest w piaście, a kołem słonecznym, czy kołem centralnym, tym wysuwanym. I koło w piaście ma siedemdziesiąt dziewięć zębów, koło centralne ma dwadzieścia jeden zębów, czyli mamy tutaj przełożenie trzy siedemdziesiąt sześć. I to jest jakby pierwsze przełożenie. Spróbujemy zakręcić, żeby było widać, jak szybko się kręci to kółko centralne. Teraz przychodzi kosz satelitów, drugi. O. I mamy znowu kolejne przełożenie pomiędzy dużym kołem koronowym a kołem słonecznym. W tym przypadku jest to to koło. I znowu koło koronowe ma siedemdziesiąt dziewięć zębów, to małe koło słoneczne ma zębów siedemnaście, czyli tutaj mamy przełożenie cztery sześćdziesiąt pięć. I tu będzie widać, jak z kolei szybko się kręci ten kosz. Jeśli porównamy sobie właśnie te przełożenia siedemdziesiąt dziewięć do siedemnastu, do tych siedemnastu, to tu jest przełożenie cztery sześćdziesiąt pięć. Jak pomnożymy te dwa przełożenia, czyli trzy siedemdziesiąt sześć razy cztery sześćdziesiąt pięć, to całkowite przełożenie mamy siedemnaście i pół raza. Czyli siedemnaście i pół raza jest zwiększony moment w stosunku do momentu, który wychodzi z silnika hydraulicznego. Także jest to no, wystarczająco duży moment, aby koła były w stanie zerwać przyczepność, aby mogły mieć odpowiednio duży moment do napędu tej maszyny. Bardzo ciekawe rozwiązanie. Myślę, że warto było się tym zainteresować.
Do zobaczenia w kolejnym filmie.